Jeszcze raz przeszliśmy się w nowe miejsce.
Witam.
Jedni to nazywają park maszyn, drudzy nazywają to park wozów bojowych, jak to woli. Ale ja zanim tutaj o tym miejscu opowiemy, ja jeszcze chciałem wrócić do gry Kafira, która też będzie tu realizowana, ale niech was nie zdziwią te eksponaty. Choć nie wszystko to eksponaty, bo to, co tutaj jest, no to działa teraz na Ukrainie i dobrze temu wróżę.
Część tak.
W każdym razie Edek nie darmo robi tą grę Kafira ze mną, bo to doświadczenie z pięćdziesiątej szóstej to jedno, doświadczenie ze Straży Granicznej to drugie, doświadczenie instruktorskie już jako instruktora cywilnego to trzecie, ale w policji oprócz tego, że był w działaniach antyterrorystycznych, był dowódcą samodzielnej jednostki. To jeszcze czym się zajmowałeś?
Dodatkowo wykonywałem jeszcze inne czynności służbowe, będąc w policji. <clears throat> Była to tak zwana praca pod przykryciem. Ja tam wykonywałem mm, niektóre czynności przez siedemnaście lat w sumie. Praktycznie <laughs> nikt o tym nie wiedział. Robiłem dobre rzeczy.
Ja wiem, że nie możesz za wiele powiedzieć. Nie chcę ciągnąć za język.
Właśnie, dlatego, dlatego, dlatego się tak zastanawiam, więc powiem tylko tyle. Nie będę zdradzał tego, co tam robiłem, ponieważ takie rzeczy się nie mówi. To są czynności operacyjne. Poza tym działałoby to nasz, mogłoby to być jakieś ujawnienie tajemnicy, a poza tym zaszkodziłoby to ludziom, którzy jeszcze pracują, a mam tam wielu przyjaciół, z którymi naprawdę kupę czasu razem spędziłem i robiliśmy dużo fajnych rzeczy. Ja tam później pracowałem jako instruktor, yy, ale właśnie to wszystko możemy sobie wykorzystać do
Znaczy nie wszystko, ale niektóre na pewno elementy, które możesz ujawnić,
niektóre, nie, dokładnie tylko to, co można ujawnić, to tak.
będą wykorzystane w tej grze Kafira. A więcej o grze Kafira z czasem, nie wszystko naraz. A teraz, teraz jesteśmy w parku wozów bojowych i jak tutaj mówi Edek, jesteśmy w parku maszyn. I to wszystko, mówisz, jeździ.
To wszystko jeździ. Ideą tego muzeum jest to, żeby, żeby to działało. To ma być takie, jak to było, kiedy to było zrobione.
Kurde, no już szacun pełen, bo i taki B W P są. I transporter niemiecki, już tutaj jest tabliczka, już nie będę czytał. No i chyba chluba muzeum.
No to jest akurat czołg Pantera, on jest zrobiony na y, podwoziu czołgu T pięćdziesiąt pięć, ale to chyba jest, na pewno jest jedyny czołg Pantera jeżdżący, też bierze udział w wielu inscenizacjach. W filmie Miasto czterdzieści cztery brał udział.
No proszę. I to pewnie też. Bo ja...
To akurat nie jestem w stanie teraz powiedzieć, ale na pewno w wielu inscenizacjach tak.
Nie? No to nieźle. Ile tych jednostek sprzętowych takich bojowych? Bo tutaj jest, trzeba rozróżnić, bo to muzeum to nie tylko wojsko, bo i takie cywilne pojazdy tutaj są.
Tak, są też różne cywilne pojazdy, więc w sumie to jest chyba około Na pewno do, dobre kilkadziesiąt, myślę, że ponad setka tego wszystkiego będzie.
Ponad setka. Motory też widziałem są, niemieckie B M W z drugiej wojny światowej, B W P, jakieś kurde szyłki, nie szyłki, nawet mówiłeś coś o śmigłowcu.
Są motory. Tak jest. Tak, śmigłowiec jest w tej chwili, że tak powiem, robiony i na, na pewno na darmo nie jest on robiony, wydaje mi się, że będzie latał.
Dużo ludzi tu przyjeżdża? Duże macie zainteresowanie tym muzeum? No bo dla mnie to jest szok, ja go nie znałem. No.
No właśnie, i to słowo, co powiedziałeś, nie znałem. Musimy to sobie właśnie zareklamować, bo wiesz, jak to jest. Przychodzisz do muzeum, myślisz, że to jest parę starych gratów, a to okazuje się, że wcale tak nie jest i sam jesteś świadkiem tego, co tutaj stoi. Musimy to sobie jakoś fajnie zareklamować, żeby ludzie o tym wiedzieli, żeby przyjechali, dotknęli, popatrzyli.
To jest żywa historia, tak?
To jest żywa historia i to jeszcze, na przykład tym czołgiem można sobie pojeździć.
No, no widzę właśnie po gąsienicach, że on w miejscu nie stoi. Czyli macie tutaj, ile ten czołgowisko ma? Kilometr, dwa, trzy?
Cały teren ma szesnaście hektarów. No czołgowisko, no nie wiem, trudno by to policzyć, jak to jest, bo ale tam jest mnóstwo różnych dróg. I tak, takie zalesione, niezalesione i różne takie są fajne tereny.
Zakrętów, tak? Czyli przejażdżki można organizować. Tak wiadomo, że to nie jest tania rzecz, bo to na wodę nie jeździ.
Można. Na wodę nie jeździ, a wiadomo, czołg pali dużo, ale jeżeli ktoś chce, dlaczego raz w życiu nie miałby się przejechać czołgiem?
No, szczególnie, że tam można posiedzieć i podowodzić, jakby ktoś chciał. A coś więcej jeszcze? Oprócz tego, że macie ten sprzęt, to jeszcze macie dwie czy trzy sale takie tego sprzętu. Ile tego jest?
Są dwa, trzy hangary w sumie. Jest ten, w którym teraz jesteśmy, naprzeciwko jest drugi i tam są same, praktycznie same samochody wojskowe takie. I też mamy tam jeden taki hangar, tak jak sam wspomniałeś, to tam są cywilne pojazdy też takie yy, historyczne.
Ale no jasne. Czyli tutaj można przyjechać i umówić się wcześniej i wy, no, znaczy, i jak to mówią, oczywiście z kierowcą, bo tutaj oczywiście są kierowcy.
Słuchaj, chcesz się poczuć jak Al Capone, wsiadasz do Stubebakera i ci robimy zdjęcia i jesteś Al Capone. <laughs>
<laughs> Aha, no to pan sobie życzy, pan ma, tak?
Tak, dokładnie.
Nie no, super, super. Słuchaj, Edek, ja cię nie będę, nie będziemy chodzić, ja nie będę pytał cię o każdą jednostkę sprzętową, bo to tutaj trzeba przyjechać samemu i sobie to zobaczyć, bo tak jest najlepiej. Na pewno macie B W P, na pewno macie B R D M, z tego co widziałem, Scott jest, jest T siedemdziesiąt dwa, T sześćdziesiąt, jest ten czołg niemiecki, są transportery, są motory, są samochody, ale powiedz mi, to przyjeżdża i to jest zepsute. To chyba nie wszystkie żeście kupili, właściciel nie kupił tego wszystkiego i to wszystko nie działało.
Nie, wiesz co, czasami jak to mówił właściciel, zdarzało się, że przywoził część rzeczy albo całość w tak zwanym przysłowiowym worku.
<laughs>
I z tego powstała jakaś maszyna.
Nie, to, to macie swój to jakiś warsztat taki.
Tak, tak, mamy tutaj na terenie, mamy warsztat, mamy tam bardzo fajnych specjalistów, no nie znam lepszych, tak samo jak jeden z nich, pan Mariusz, jest kierowcą tutaj tego czołgu, Pantery, zresztą nie tylko Pantery, no nie widziałem w życiu, żeby ktoś lepiej czołgiem jeździł.
I słyszałem, że nie ma maszyny, której by nie odpalił.
Nie ma takiej maszyny, której by nie odpalił.
No tak. A ten obraz?
A ten obraz to tutaj mieliśmy takiego zaprzyjaźnionego pana, który maluje u nas, ale tylko nie ten. On jest na terenie muzeum, jest kilka takich obrazów, które on tak fajnie pomalował, namalował, <laughs> przepraszam.
No, robi wrażenie.
I one tutaj stanowią to, to takie, że tak powiem, takie uzupełnienie tej całej naszej ekspozycji. Fajnie wygląda, prawda?
A macie jakiś dzień świąteczny taki, że raz do roku coś robicie, taki wielki event muzeum organizuje, jest Dzień Muzeum Gryf?
Robiliśmy zawsze na piętnastego sierpnia, na Dzień Wojska Polskiego, robiliśmy inscenizację, ale trochę nam to popsuł COVID. I po tym kowidzie jeszcze się tak do końca nie zebraliśmy, więc teraz są takie, że tak powiem, statyczne inscenizacje, ale przedtem robiliśmy takie inscenizacje, jakieś tam, y, mamy tam na terenie takie specjalne miejsce do inscenizacji i tam rozgrywały się różne jakieś tam bitwy, jakieś tam, zawsze do czegoś nawiązaliśmy.
Aha. Aha, to, czyli były takie eventowe imprezy.
Były takie i mam nadzieję, że do tego niedługo wrócimy.
No będziecie wracać. No, no jest czym, jest potencjał, jest naprawdę tego sprzętu dużo. Zapraszamy, na pewno zobaczycie to w przebitkach tutaj w filmie. Jeszcze mam do ciebie jedno nurtujące mnie pytanie. Ten sprzęt musi być konserwowany. Macie własny M P S też, żeby zatankować te wozy?
Wszystko mamy.
Nie jeździcie na, na, na C P N?
No wiesz, myślę, że
<laughs> No bo trudno, żeby ta Pantera
myślę, że to byłaby jego ostatnia podróż.
no, no, jechała. No, nie, no jestem w szoku. To jest, proszę Państwa, słuchajcie, to jest działająca jednostka wojskowa. Ja, nie, ja inaczej tego nie nazwę, no bo tu jest P K T, widziałem, że jest punkt kontroli technicznej, jest M P S, jest warsztat, są garaże, jest plac apelowy i są koszarowce. No fakt, że w koszarowce są nie w pełni wykorzystane pod koszary, ale nawet jest biuro przepustek z tego, co widziałem. No tam się kupuje bilety, fakt.
Jest biuro przepustek. Jest biuro przepustek, jest ochraniarz, jest brama i szlaba, to wszystko jest. No.
Więc słyszałem, że nawet są jakieś schrony tutaj jeszcze.
Są schrony, tak. Miejsce jest takie, że no wiesz, łatwiej wejść, trudniej wyjść. Jest to dużo.
O, no to nieźle. No i na strzelnicę. Na strzelnicę zaraz się przejdziemy, żeby zobaczyć, jak wygląda strzelnica, bo na pewno nas to interesuje. A was zapraszam do Zetkiem do zwiedzenia tego miejsca, no bo raz, że można dotknąć, bo ja dotykam i klepię, a dwa, można się jeszcze tym przejechać.
Tak, naprawdę warto. Nie ma takiego drugiego miejsca w Polsce.
Nie mówimy, co tu stoi, bo chcemy, żebyście zobaczyli, bo możemy przejść przy każdej kartce i przeczytać wam, co jest, ale chyba nie na tym rzecz polega. No dzięki, Edek.
Dzięki.
Idziemy na strzelnicę.